דלתי נדיבים, דלתי נדיבים, דלתי מרום, לא ננעלו, לא ננעלו.
Dzień dobry, dzień dobry, drodzy mieszkańcy Kraśnika! Chyba i do Anglii też! Tak jest! Dobrze! I moi drodzy, moi drodzy, już po zakończeniu parady zapraszamy was tutaj na ten ryneczek, na ten skwerek, bo tam przedstawienia teatralne, koncerty muzyczne, show cyrkowe i na koniec wisienka na torcie, Fire Show.
Patronem tego festiwalu od, od początku jest chyba najsłynniejsza postać stworzona przez Izaaka Baszewisa Singera, Jasza Mazur, czyli sztukmistrz z Lublina. Wymyśliliśmy, wymyśliliśmy sobie taką formułę, w której sztukmistrz zabiera ze sobą swoich przyjaciół w taką podróż. Pewnie gdybyśmy sto lat temu podróżowali, to, to byłby to jakiś duży cygański wóz, a może i kilka, cały tabor. Natomiast teraz jeździmy specjalnym autobusem. I to są przyjaciele Jaszy, to są właśnie cyrkowcy, oczywiście, bo on sam był cyrkowcem, ale to są aktorzy, to są muzycy, to są aktorzy Teatru Ognia. I, i to jest jakby z powodu Jaszy Mazura, z powodu sztukmistrza. Chcemy pokazać drugiego człowieka, dlatego też wśród nas obcokrajowcy, którzy mówią zupełnie innymi językami, którzy może mają zupełnie inną kuchnię, którzy mają inne zwyczaje, tradycje. My sami siebie się uczymy podczas tej podróży, ale chcemy też pokazać nas wszystkich taką, taką mieszankę, taką wielokolorową tęczę różnych osób, różnych kultur, tym, do których przyjeżdżamy, czyli gospodarzom.
Ta nasza prezentacja, którą nazwaliśmy Artyści dla Singera, pełna była akcentów wielonarodowych, wielokulturowych. Oczywiście były również akcenty żydowskie, ale na przykład piosenka, którą śpiewali uczestnicy wczorajszego happeningu, piosenka, że cały świat to jeden wąski most, ale ważne jest to, by się nie bać wcale. Śpiewaliśmy ją po polsku. To jest hebrajska piosenka stworzona przez jednego z rabinów setki lat temu. Cały, cały świat, jeden wąski most, jeden wąski most, jeden wąski most. Cały, cały świat, jeden wąski most, jeden wąski most. Cały, cały świat, jeden wąski most, jeden wąski most. Ale śpiewaliśmy na przykład też Lipkę, którą y, mieszkańcy Kraśnika natychmiast podchwycili, bo to jest stara polska piosenka, którą znają wszyscy.
A na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, ale trzej braciszkowie, co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
Staramy się też na przykład pokazywać piosenki z kręgu kulturowego uczestników tego festiwalu. Są to piosenki rosyjskie, piosenki ukraińskie, piosenki łotewskie, francuskie. Więc jakby tutaj ten festiwal nie jest festiwalem stricte żydowskim i my nie chcemy, żeby takim był. To nie jest festiwal kultury żydowskiej, to jest festiwal Singera, ale festiwal właśnie wielokulturowy. Bardzo często festiwal polski, odwołujący się do naszego narodowego folku. E, oczywiście e, zdarza się, że ktoś to kontestuje, ale to już jakby to nie jest mój problem, to nie jest nasz problem, to jest problem tego, który, e, który zamyka się na innego. My chcemy ludzi otwierać na innego. Taka jest idea tego festiwalu. Jakby nie zajmujemy się tymi, którzy nie chcą uczestniczyć w tym, co my robimy. Jeżeli już sobie gdzieś budują jakąś barierę, To znaczy, że mają z tym problem. Ja mam wrażenie, że, że do nas przychodzą ludzi, ludzie, którzy chcą się otworzyć. I, i, i to jest piękne. I widzimy to otwarcie, widzimy wielką radość. Tak naprawdę my też chcemy, jak w jednej z piosenek, którą śpiewała wczoraj Violaine, francuska, która jest co roku na tym festiwalu, śpiewała tę piosenkę po żydowsku, a, a, ale jakże, jakże mądrą piosenkę, że wczoraj już było, jutro dopiero będzie, a my mamy dzisiaj, więc dzisiaj cieszmy się, bawmy się, poznajmy siebie nawzajem. Z myślą o wczoraj i o jutro, ale dzisiaj jest dzisiaj, teraz, tu właśnie, w Kraśniku.
קיין נאכט אונז נאך ניט אדער מארגן, ס'איז נאך דא א ביסעלע היינט שטערט די מארגן נישט געבן, האט אריין א שנעסל, כל זמן איז לעבן, אם מיר שטה השם אויף יענער וועלט, וועט מען האר נישט געבן.
Pomysł już tak naprawdę powstał wiele, wiele, wiele lat temu w naszym ośrodku i, i już takie podróże się odbywały, tylko na zupełnie inną skalę. No mamy Singera, tak? Singera, który pisał o tych miejscowościach, które odwiedzamy, są opowiadania, zresztą za, za, za tę twórczość dostał Nobla, dlatego my w jakiś sposób tym się inspirujemy. I to jest niesamowite pojechać po tych siedemdziesięciu, już ponad siedemdziesięciu latach do tych miejscowości, zobaczyć, jak one, jak one teraz wyglądają i porównać to z, z tym klimatem, atmosferą książek Singera. Natomiast no, no kilka lat temu powstała właśnie, powstał pomysł takiej podróży międzynarodowej. Trochę jesteśmy takim, taką trupą artystyczną, która, która jeździ od miasta do miasta, instaluje się na te dwa dni. Byliśmy już, już po raz trzeci w, w Biłgoraju, w Józefowie, w Tyszowcach, w Szczebrzeszynie. Teraz jesteśmy w Kraśniku i będziemy jeszcze w Bychawie. My jesteśmy bardzo zadowoleni, szczególnie wczorajszy program no, był dla nas niesamowity, dlatego że była duża energia. Ludzie jakby od, od, od razu zrozumieli, o co nam chodzi, bo to nie jest taki festiwal, że przyjeżdżamy, pokazujemy i sobie odjeżdżamy, tylko zależy nam na, na tym, żeby jakoś włączyć mieszkańców w to, co robimy. I, i to jest, to jest właśnie takie unikalne w tym festiwalu, że Że staramy się dzielić tym, co, co, co posiadamy, z czym przyjeżdżamy.
Zależy nam na tym też, żeby to wszystko, co dzieje się z festiwalem i wokół festiwalu, żeby zostawiło trwały ślad w miejscu, które odwiedzamy. Stąd pomysł na warsztaty, żeby rzeczywiście młodzież, która, przede wszystkim młodzież, ale też dorośli, bo, bo mamy takich przypadków bardzo wiele, żeby nauczyli się jakiejś sztuczki, żeby dowiedzieli się o, o historii, stąd pomysł na warsztaty historyczne, żeby zdobyli jakąś wiedzę dotyczącą na przykład stworzenia reportażu radiowego czy reportażu filmowego. Stąd też pomysły na, na naukę języka, czy też na, na alfabety, ze świadomością, że rzeczywiście ten świat, który dzisiaj jest zupełnie inny, istniał tutaj w tym miejscu i on był kolorowy, wielonarodowy, wielojęzyczny, wielokulturowy, wieloreligijny.
My współpracujemy ze szkołami w każdej z miejscowości, więc mamy zawsze do pomocy młodzież lokalną i to jest dla nas też bardzo ważne, że oni jakby uczestniczą w tym projekcie przez wiele miesięcy, bo, bo sami biorą udział w warsztatach. No tutaj w tym roku były warsztaty filmowe, radiowe, też animacji sieci. No a później oni są z nami na festiwalu, tak? Czyli pokazujemy to, co oni przygotowali, ale też mogą nam zarówno pomóc, jak i wziąć udział w, w tych warsztatach, które my, my przywieźliśmy.
Muszę tutaj powiedzieć bardzo, bardzo głośno i powiem to do kamery. Młodzież w Kraśniku jest wspaniała. Wspaniała, bo ma też fantastycznych nauczycieli. Jest Mariusz Bieniek, który z nami współpracował od początku i który właściwie był inicjatorem tego naszego przyjazdu tutaj do Kraśnika. Bez Mariusza pewnie byśmy się tu nie pojawili, bo Mariusz otworzył pewien łańcuszek dobrych ludzi, instytucji, organizacji, również w tym Urzędu Miasta, który bardzo chętnie zareagował na propozycję zaproszenia nas właśnie tutaj. I młodzież jest fantastyczna. Zrobiliście naprawdę kapitalną pracę, nauczyciele i uczniowie, pracę dotyczącą poznawania historii. Młodzież cudownie pracowała. Są efekty tej pracy. Efekt w postaci reportażu radiowego, który młodzi przygotowali oczywiście pod okiem fachowców z Radia Lublin, a także e, takie małe, krótkie materiały filmowe dotyczące też współczesnego Kraśnika, jego historii, ale jego współczesności.
Nine, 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 nine. Nine, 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 nine. Nine, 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 nine. Nine, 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 nine.